Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie. Zaś jeżeli chcesz i możesz wesprzeć rozwój mojego kanału, wpłać symboliczną złotówkę na moją kanałową zrzutkę. Link w opisie filmu i na banerze kanału. Musiałem mieć z sześć albo z siedem lat, gdy mieszkałem w Libanie. Kraj był wtedy pustoszony przez wojnę, zaś morderstwa były na porządku dziennym. Pamiętam szczególnie pewien okres, kiedy na chwilę ustały bombardowania. Jednak dla bezpieczeństwa wolałem pozostać w domu. Oglądałem wtedy w telewizji naprawdę dziwny program. Był to program dla dzieci, który trwał około trzydziestu minut i zawierał dziwne, wręcz złowieszcze obrazy. Po dziś dzień wierzę, że była to kiepsko zawoalowana próba, używana przez media, by straszyć dzieci i utrzymać w jednym miejscu. Dlaczego? Dlatego, że morał każdego odcinka brzmiał: niegrzeczne dzieci późno wstają, albo niegrzeczne dzieci trzymają ręce pod kołdrą, jak śpią, a także niegrzeczne dzieci kradną w nocy jedzenie z lodówki. To wszystko było naprawdę dziwne i w dodatku po arabsku, więc niewiele zrozumiałem. Jednak większość z obrazów była bardzo sugestywna i jasna. W pamięci pozostała mi szczególnie jedna scena, ostatnia z każdego odcinka, która za każdym razem była praktycznie taka sama. Następowało zbliżenie kamery na stare, podniszczone drzwi. Im było do nich bliżej, tym bardziej było słychać przerażające, wręcz agonalne krzyki. Było to naprawdę straszne, zwłaszcza że miało to miejsce w programie dla dzieci. Zaraz potem pojawił się tekst po arabsku, który głosił: to jest miejsce, gdzie trafiają niegrzeczne dzieci. Chwilę potem zarówno krzyki, jak i obrazy zanikały. Tak kończył się odcinek.
piętnaście, a może szesnaście lat później zostałem fotografem. Ten program pozostał już ze mną na zawsze. Czasem o nim myślałem. Ostatecznie jednak postanowiłem rozwiązać tą zagadkę i wszystko wyjaśnić. Udało mi się ustalić lokalizację studia, gdzie została nagrana większość odcinków. Okazało się, że jest to opuszczony budynek od czasu, gdy skończyła się wojna. Wszedłem do budynku, gdzie znajdowało się studio razem z moim aparatem. Wnętrze zostało spalone. Albo wybuchł pożar, albo może ktoś chciał zatrzeć ślady. Po kilku godzinach robienia zdjęć, a także ostrożnego przedzierania się do studia, znalazłem jeden pokój z jednym tylko wyjściem. Musiałem wyłamać jedyne drzwi prowadzące do środka, co zajęło mi trochę czasu. Gdy mi się to udało, stałem przez kilka minut jak skamieniały. Ślady krwi, odchody, malutkie fragmenty kości. Był to mały pokój, ale przedstawiał ekstremalnie makabryczny widok. Co naprawdę mnie przeraziło i sprawiło, że odwróciłem się, a potem nigdy tam nie wróciłem, to mikrofon. Mikrofon, który był przykręcony do sufitu w małej klatce na samym środku pokoju.